Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście nazywam się Pan Gremlin i jak widzicie dalej jestem w tym kretyńskim skinie. Eee, tak, ale na szczęście to już koniec praktycznie mojej kary. Chyba że chcecie mi ją przedłużyć o kolejny tydzień, no to wiecie co musicie zrobić. pięćdziesiąt łapeczek w górę i będę się męczył w takim lub jeszcze jakimś innym głupawym skinie przez kolejny tydzień. Na szczęście wiem, że tego nie zrobicie, także mogę tak się o to założyć. E, ale dobrze, przechodząc do sedna. Słuchajcie, jak wiecie, w tym roku e, Mistrzostwa e, Świata w piłce nożnej zostały e, odwołane, zostały przeniesione. Natomiast my na Gremlinowie będziemy grać dalej. Będziemy e, jednak rozegramy tego typu turniej i ten turniej odbędzie się w momencie, w którym wy to oglądacie, to już za trzy godziny. Natomiast my tutaj musimy się przygotować jako administracja. W całym evencie mocno pomaga mi Skorson i Sloowiq, którzy są ze mną w tej chwili na Discordzie.
Siema.
Cześć.
Witam was. Słuchajcie, ja jestem w tej chwili u siebie. Muszę troszeczkę krówki pomęczyć, żeby wziąć sobie troszeczkę skóry. Ja mam czterdzieści sześć skóry. Ile trzeba skóry na full seta?
dwadzieścia trzy.
Cztery.
E, ojej, to będziemy tego dużo, naprawdę dużo potrzebować. E, dobra, czekajcie, dwadzieścia cztery, to ja, powiedzmy, że ja mam w tej chwili na dwa sety. Wy macie jakieś skóry?
Coś powinniśmy mieć.
No zawsze, zawsze krowy mogę zabić, nie?
No tak, tak, tylko wiesz, to powiedzmy to jest...
Bo jeszcze looting mam.
To będzie dużo tych, czekajcie, ja sobie założę. E, kto... A, Chińczyk ma dużo też tych. Dobra, ja zobaczę, czy on ma jakieś krowy, najwyżej u niego trochę zabiję. Oczywiście rozmnożę mu. Także ja idę na chwilę, też na chwilę, idę do Chińczyka, później podejdziemy do Skorsona i do Słowika. Jakby co, panowie, będzie też potrzebny nam barwniki, bo są już zgłoszone trzy drużyny. Będziemy potrzebować żółtych, niebieskich kwiatków i czerwonych, no ale czerwone będą najłatwiej.
No, czerwony i żółty to mamy bez problemu, a niebieski z lapisu.
Z lapisu da się robić barwnik?
Tak.
No.
O, nie wiedziałem, myślałem, że tylko z kwiatków.
Tak samo jak z mączki kostnej.
E, no, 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 z mączki kostnej biały, to wiem, ale myślałem, że z lapisu nie. No to spoko. To na chillku. Dobra, to ja lecę do Słowika i z widzami widzę się za chwilę. Pół, nie do Słowika, do Chińczyka. E, e, dobra, jak widzicie, dotarliśmy do e, Chińczyka. Myślałem, że chłop ma więcej krów, ale niestety. Dobra, ale jak ma te krowy, to wybijmy te dorosłe.
Ej, gdzie ta krowa uciekła? Okej, dobra. Hop, hop. A. Dobra. Okej. Eee, panowie, ile wy macie tych swoich skór łącznie? Jesteście w stanie to policzyć?
Ja mam jedenaście przy sobie.
Okej.
Chyba więcej nie ma.
<clears throat> Dobra, moi drodzy. E, ja w takim razie będę musiał troszeczkę tutaj spędzić czasu e, i tych krów porozmnażać i e, pobrać od nich troszeczkę e, troszeczkę ym, skór, bo będziemy ich potrzebować tak naprawdę, moi drodzy, z jakiejś, dobrze licząc, czekajcie, dwa, trzy, ej, czekajcie, jeden strój to jest, jeden komplet to jest dwadzieścia cztery, tak?
Tak.
Czyli z jednego staka mamy powiedzmy dwa te, czyli dwa staki.
No ale, albo, a nie lepiej byłoby zrobić klatę i tego? I hełm? Albo spodnie? To by też by wyszło mniej.
E, no w zasadzie okej, dobra. To mus, ale to i tak muszę zdobyć z jakiejś powiedzmy pięć sześć staków tego. Dobra, to ja się z wami widzę po krótkim cięciu. E, no i co? Rozmnażamy je. Dobra, moi drodzy. E, co wy tutaj ukradliście? Dobra, nieważne. E, moi drodzy, po dłuższej chwili jeszcze tutaj ostatnie cięcie u Chińczyka, bo on nie miał krów. E, I uciekamy, bo mam nadzieję, że tego będzie nam starczyło. Tak. Mięsko już co prawda dałem do przepalenia. Cofałem, bo to nie wiem, z jakąś godzinę mi to zajęło. Nie wiem, czemu te krówki e, tutaj urosły. Ale... Dobra, ile tego mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem staków i kawałek, także źle nie będzie. Czekajcie, i teraz udajmy się do chłopaków. Wy tam dalej jesteście? Kwitniecie jeszcze na tym Discordzie?
Tak.
No.
O, czekajcie, mam niebieskie kwiatki. Ale jazda. Bo lapis się bardziej wam przyda.
A my już mamy barwnik.
A, okej, dobra. Mm, dobra. Czekajcie, co to jest teren aligatorka? Aha, dobra, to będzie w tamtym kierunku.
I lapisu też mamy dużo w sumie.
Tak?
Więc to tam
Okej.
nie gra roli.
Rozumiem. Dobra.
Ja sobie trochę popływam. E, dobra, to my się widzimy już e, u Sloowiqa i u Skorsona. E, natomiast w międzyczasie pamiętajcie, że możecie zostawić łapeczkę w górę, komentarz, no i subika, jeżeli jesteście nowi na kanale, no bo pamiętajcie, bije, lecimy po trzy tysiące subów, a to już coraz bliżej. E, halo, halo, panowie, jestem już na terenie waszej posiadłości.
To zapraszamy.
Okej.
Gdzie jesteście?
A w ogóle tam jest ta ściana chwały za tobą.
To jest ściana chwały.
No tu.
Chodź.
Tu.
A, mile widziane osoby.
Nawet twoją...
<laughs> Reszta wyjazd. E, czekajcie, ale to na górze po lewej i po prawej stronie powinny być wasze główki. Nie widzę główki oczywiście Blazo, bo, bo no rozumiem, że wyście zrobili z niego bezdomnego.
A nie, czekaj, bo główka Blaza jest tu, tylko znikła. O, jest.
Ha. Okej. Ale...
Tak nie widać, że to jego, ale...
Nie, nie, no ja, ja poznaję, no wiesz, już znam tego paździocha jednak na chwilę.
Tak, tak.
O, Wasek, dobry.
Ale... Ten, ten widok to tutaj zasłaniamy przeważnie, żeby nam nie szpecił.
Ale który widok zasłaniacie? Świątynię? Świątynia przecież pięknie wygląda.
No, czaszki tego, głowy Blazo, głowy Blazo.
Aha, rozumiem. E, dobra, panowie, to może pokażcie mi to boisko, bo wiem, że tam trochę się zmian e, zrobiło. I tak jak mówiłem wcześniej, będziemy e, robić w ogóle ten język. To jest Mistrzostwo Świata.
No sam kazałeś zrobić.
<laughs> Znaczy, nie no, był, był czarny wcześniej, tak?
Potwierdzam.
Ja nie, ja nie mówię, że zły, mówię, że Mistrzostwo Świata.
No bo... No, stosowałem, wzorowałem się dla twojego starego skina, tak?
A, okej. To czy...
I tam jak gwizdałeś.
Zróbmy jeszcze nowego, Skorson.
Ja mam wrażenie, mam nadzieję, że ja wrócę do tamtego skina jeszcze, wiecie? W ogóle ile tutaj pająków?
Oj, chyba już nie.
Nie no, co ty myślisz, że wbiją te pięćdziesiąt łapek, daj spokój.
Tak.
Na chillu.
Eee, słuchajcie, o, bo tak, tutaj jest brameczka.
Nawet dwie są.
Eee, tak. Piłki, piłka jest okrągła, bramki są dwie, tylko że to jest Minecraft i piłka nie będzie okrągła.
Piłka jest kwadratowa.
Czekajcie, pokażę wam piłkę.
Tam...
Mm, craft Heads MaYnii.
Czekaj, ja już mam piłkę. Już mam, masz. Już mam, masz.
Maj, ale Majniego? Dobra.
Tak, ma niego.
E, gramy pi piłką, e, a tak naprawdę głową MaYniego. E, I tak, e, proste są zasady gry. Tak naprawdę e, są dwie drużyny, czteroosobowe i drużyna e, musi strzelić gola. E, żeby strzelić gola, to nie, nie wystarczy wziąć piłkę do ręki i po prostu przebiegać pole, tylko trzeba wykonać minimum pięć podań. pięć podań i dopiero wtedy będzie można oddać rzut. I jak widzicie, oddamy rzut. Hop.
Która? Ej, wyście zebrali tą głowę?
Nie.
No nie, no hopper automatycznie bierze, nie?
No tak.
Ale nic się nie podniosło, czekajcie.
No ale nic. Sloowiq pod... O, jest!
No jak to nie? Działa przecież.
Podniosło się, podnosi.
A, tu się podnosi, dobra. I to sygnalizuje e, gola. Mm, e, I oczywiście zdecydowaliśmy się grać głową MaYniego, żeby to było coś unikalnego. Mam nadzieję, MaYnii, że się nie obrazisz na to. A wy, drodzy widzowie, wbicie na jego kanał. Będziecie mieli oczywiście w opisie, jak i na końcu w karcie. I zostawcie mu tam subika właśnie za to, że, że będziemy grać jego głową. E, I tak, tak jak mówiłem, są dwie drużyny grające e, w, na boisku i sobie rozegramy e, turniej. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. E, w tej chwili zgłosiły się nam dwie drużyny. Gdzie macie crafting jakiś i kowadło by się przydało? Pewnie.
Yy, chodź za mną.
Yy, to, to mamy w domu, no.
Dobra.
K- crafting jest przed, a kowadło w domu. Tu proszę, crafting masz.
Dobra.
Tutaj.
Dobra. E, to czekajcie, potrzebujemy... Weźcie zabicie tego, tego ziomka.
No Sloowiq zabij, ja nie mam. Schowałem.
Czekajcie, osiem, to są dwie drużyny. Aha, okej, dobra.
Zrób czapki i klatę.
E, no klaty robię.
Mhm.
Weźcie, zabarwcie proszę.
Okej.
Tu są, czekajcie.
To musisz mi wyrzucać.
Hop, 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 hop. Ja wam wyrzucam osiem klat, czyli to będą dwie drużyny. To weźcie i zabarwcie na żółto i na...
Skarson masz, chodź.
No ja mam, czy ja mam cztery.
Na żółto i na niebiesko. <laughs> Boże, przypomniała mi się piosenka. Jestem głupi i stary.
Skarson, jaki kolor bierzesz?
Żółty. Żółty bardzo ładny.
Dobra.
O ku...
Gdzie wy jesteście?
Spodziewałem się takiego obrotu akcji.
A, tu jesteście chyba.
Na dole.
Tak, tak, widzę, widzę, widzę.
Na dole jest też. Tam w kuchni się schowa.
Dobra.
Okej.
Dobra, tu wam wyrzucam jeszcze osiem.
Proszę bardzo.
E, I czekajcie, najlepiej to wrzućmy do jakiejś skrzyni za chwilę czy coś, bo inaczej będzie problem, wiesz?
Co osiem.
Ja to wyrzucę. Tak, bo jeden ten team to jest team e, Chińczyk Team, drugi e, Build Team, trzeci team to są admini. E, admini to e, jesteśmy e, nasza trójka, plus jeszcze Blazo, tak.
No my. I Blazo.
Czekajcie, jeszcze tak.
Ty niebieskie, a to jeszcze, nie, jeszcze niebieskie miało być, nie?
E, tak, niebieskie.
Ja mam.
I
Nasze już zrobione niebieskie?
Tak.
Okej. A te, a te kolejne cztery, co rzuciłeś?
e, jedne będą czerwone, czyli admińskie.
Mam.
I może zrobimy jeszcze...
Czerwone, żółte, niebieskie mamy.
Tak. I może zrobimy jeszcze jakiś kolor.
Jeszcze jeden kolor został.
E, wiesz, jakby się jeszcze jakiś zespół zgłosił, bo między piętnastą a osiemnastą, czyli godziną rozpoczęcia turnieju.
Dawaj biały.
Dobra.
Różowy.
E, I będzie trzeba zrobić też e, trzy komplety dla tych, dla...
E, sędziów.
O, właśnie.
I nie będzie czapek, tylko spodnie, wiecie? Spodnie i, i, i te. Więc ja lecę z powrotem. Bo wam chyba wrzuciłem, nie wiem, z dziesięć? Coś tak mi się wydaje.
O, osiem. Ja mam osiem, Sloowiq, ile masz?
Mm, ale co?
Yy...
Dobra, sześć.
O, jeszcze spodnie mam.
No to mówię właśnie.
Ej, to...
Spodnie tylko robimy i klaty. I taki strój będzie
Aha.
w całości. Ja jeszcze pójdę zrobić trzy komplety. Tylko to ja chyba będę miał barwnik u siebie, bo to będzie z tych ośmiornic.
Ej, Sloowiq, bo ja czerwoną jest.
Chyba że macie te czarne.
Co czerwone?
Czarny barwnik.
Port. Port. Y,
Wiesz.
Ja już zrobiłem.
czarny barwnik.
Czarne zrobiłeś?
Dobra, kij. Ale dobra, da się przefarbować, poczekaj.
Czerwony.
A, nie, czerwone to są dla nas jako adminów, ale ja powiedziałem jeszcze o czarnych dla sędziów, wiesz? W turnieju. Więc ewentualnie też, moi drodzy, jeżeli ktoś nie znalazł sobie drużyny, a chciałby i tak być na evencie, może się do mnie zgłosić, żeby być sędzią na evencie. Jeżeli nie będzie, to z osób niegrających wybierzemy. Gdzie, ma, gdzie ukryliście te rzeczy?
Amfeku.
Ja mam przy sobie, robię.
Dobra.
Tylko jeszcze różowy muszę.
Okej, czekajcie. Macie w którejś... O, tu macie, dobra. Tu, tu, tu.
Okej, ja mam po dwa komplety. Różowy.
Też mam.
<clears throat> Pyk, pyk, pyk. Dobra, ja wam tutaj... Ubierzcie któryś z was cały komplet. Jakbyście mogli. O. I tak się będzie prezentowała drużyna adminów. Ten kolor jest do wzięcia. <laughs> W ogóle wyglądasz teraz totalnie jak MaYnii. Jemu tak pięknie w różowym.
<laughs> No. No bo mam jego głowę.
Wiem, dlatego mówię. E, tutaj wrzućmy te e, rzeczy i tyle. Aha, za mało tych skrzynek.
O nie. Miejsca zaba- zabrakło.
A, ja biegałem, a tu macie też crafting. Boże, nie powiedzieliście mi, a ja biegałem jak dureń.
A pytałeś?
Powiedzieliście, że macie przed wejściem.
Nie mamy drewna. Jesteśmy biedni w drewnie.
Tak.
Blazo nie szedł, Blazo nie poszedł i nie nazbierał.
Dobra, pójdę nazbierać.
Czyli... Czyli w sumie nic nie
Ile tego, tych skrzynek byście jeszcze potrzebowali?
Jedna.
Jedna, ale... A czekaj, już mam. Już mam jedną. Już może wrócić.
Boże, jak starca wysyłają, żeby biegał.
Sam chciałeś iść.
A ty mnie nie powstrzymałeś.
No mówiłem ci, że masz nie iść. Bo już mam...
Dobra, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, no.
Już się uparł.
E, aha, dobra, to ja w międzyczasie już między odcinkami przefarbuję te brązowe na czarne i będzie e, gites. Także, moi drodzy, e, zapraszamy was na event. Stańcie, chłopaki, za mną, a nie przede mną, zasłaniasz mi kadr. E, drużyna adminów rzuca wam wyzwanie, a będzie się w najbliższych dniach jeszcze trochę fajnych rzeczy działo, dlatego warto być z nami na kanale, bo chłopaki mają bardzo dużo fajnych pomysłów. No i co? Dzięki za dziś, trzymajcie się i zostawcie łapkę dla chłopaków w podzięce za pomoc. Trzymajcie się, cześć!